Open Music Talks.
Co to jest?
Co my tu robimy?
Ja jestem Alicja Atlak, a zza kamer są z nami Przemysław Czarnecki,
A ja Wojciech Urbaniak. I Kamil Kęska. A to jest Open Music Talks.
a to jest Open Music Talks.
Alicjo, może trochę opowiesz nam, czym my się tutaj będziemy zajmować?
Oczywiście. Nie mogę zacząć mojej opowieści o podcaście bez opowieści o stronie internetowej, którą kilka miesięcy temu miałam przyjemność objąć swoją opieką. Open Music Review. Jest to strona internetowa pod egidą naszej Akademii Muzycznej w Bydgoszczy, na której publikujemy teksty, artykuły, również filmy, które dotyczą szeroko pojętej dziedziny muzycznej, różnych dziedzin oczywiście z muzyki, tak aby i hobbyści, i profesjonalni muzycy mogli czerpać stamtąd wiedzę i inspirację, czy też spędzać po prostu z nami wolny czas w taki właśnie wartościowy, naukowy sposób. W pewnym momencie chcieliśmy rozszerzyć, urozmaicić treści, które są na tej stronie publikowane. Stąd Wojtek przyszedł z pomysłem zróbmy podcast. Ja już z takim pomysłem, nie ukrywam, chodziłam rok temu. No i spotkaliśmy się my, strona internetowa Open Music Review i dzięki temu powstał podcast Open Music Talks, w którym, mówiąc krótko, będziemy rozmawiać o muzyce otwarcie.
My tutaj z Alicją będziemy się starali o to, aby ta treść była jak najbardziej szeroka, jeśli chodzi właśnie o tą muzykę. Żeby czasami to będą tematy trochę bardziej mm, profesjonalne w danej dziedzinie, ale czasami będziemy trochę mówić o tej muzyce szerzej. I pomo- pomoże nam to wszelakość form, jaką chcemy objąć na tym naszym programie, na tym naszym kanale. Będziemy tutaj prowadzić sami też odcinki, będziemy trochę wam opowiadać o tej muzyce, o historii, o stylach, tak aby trochę pokazać wam tą muzykę, żebyście trochę z niej też zrozumieli, a nie, że pójdziecie na jakiś występ, faktycznie usłyszycie jakiś utwór, losowe dźwięki, po prostu same w sobie, ale no nie będziecie wiedzieli za bardzo, o co w tym chodzi, więc my chcemy wam to trochę pokazać. Na pewno będziemy też starali się organizować debaty na trochę trudniejsze tematy, jak na przykład edukacja muzyczna, ale też troszeczkę łatwiejsze. Będziemy za- naprawdę zapraszać szerokie grono gości, ale to już może Alicja zaraz powie. Będziemy też oczywiście zapraszali te różne osoby. Będziemy poruszać tutaj tematy z muzyki dawnej, muzyki współczesnej, też jeśli chodzi o instrumentalistów, trochę o ich życiu, o tym, jak to wszystko wygląda, jak wygląda życie artysty, czy to jest faktycznie taka sielanka, na czym polega ta praca. Więc naprawdę, jeśli chodzi o formę, Będziemy tutaj mówili dużo rzeczy. Będziemy też oczywiście starali się przekazywać jakieś informacje, czy też robić reportaże z różnych imprez. Już też jeden taki zrobiliśmy, ale to jeszcze się Państwo o wszystkim dowiedzą, ale będziemy też starali się pokazywać Wam to życie naszej akademii przede wszystkim tu na miejscu.
W tym celu, o którym powiedział Wojtek, chcielibyśmy zapraszać, tak jak już także wspomniał, rozmaitych gości. I tutaj mamy na Akademii cztery wydziały. Pierwszym z nich jest Wydział Reżyserii Dźwięku, Kompozycji i Teorii Muzyki, drugi instrumentalistyki, trzeci wokalistyki i aktorstwa oraz czwarty dyrygentury, jazzu oraz muzyki rozrywkowej. I z tych wszystkich dziedzin mamy nadzieję zaprosić gości, specjalistów, a może czasami też i młodych jeszcze ciągle uczących się studentów, którzy podzielą się swoją pasją, swoimi badaniami, przemyśleniami, życiem po prostu w tych poszczególnych dziedzinach muzyki. Czy to właśnie kompozycja, czy jazz, cokolwiek. Chcielibyśmy, tak jak już też Wojtek troszeczkę tu powiedział, od kuchni pokazywać, co robią, ale także rozmawiać z nimi trochę mniej poważnie albo trochę bardziej poważnie, tak aby Wam, drodzy widzowie, się to po prostu spodobało, abyście chcieli to oglądać, żebyście mogli zaspokoić swoją ciekawość, jak może wyglądać właśnie życie muzyka. Oczywiście bazując na tym, że będziemy i jesteśmy tutaj obywatelami Bydgoszczy, jesteśmy mocno związani z Akademią Muzyczną w Bydgoszczy, większość gości będzie tutaj z naszego środowiska, ponieważ często jest tak, że nawet studenci Akademii Muzycznej idą korytarzem, mijają kogoś i właściwie nie wiedzą, z kim mają do czynienia, nie wiedzą, że być może ta osoba była ostatnio na jakimś konkursie, nagrała fajną płytę, dyrygowała czymś dużym. Naprawdę jest takich osób mnóstwo i myślę, że to będzie doskonała przestrzeń, aby takie osoby mogły się swoimi dokonaniami po prostu pochwalić, tak? Aby mogli otworzyć przed wami i przed kolegami z korytarzy, czy też studentami, czy profesorami, ale też przed wami, widzowie, swoje, swoje życie i swoje, swoją rzeczywistość.
Tak, chcemy tu zgromadzić naprawdę szerokie grono widzów, nie tylko od ludzi, którzy na co dzień zajmują się muzyką, czy jeśli chodzi o profesorów, teoretyków, czy też instrumentalistów. Chcemy też zgromadzić ludzi, którzy może są nawet trochę uprzedzeni do tej muzyki, albo po prostu chcą jakoś się zapoznać, tylko nie wiedzą też do końca, jak za to się zabrać. I my będziemy chcieli to pokazać. My z Alicją nieraz o tym rozmawialiśmy. I padło tutaj nasze W naszych rozmowach nasze ulubione słowo, że chcemy odczarować dla Państwa tą muzykę, pokazać, że ona nie jest tylko dla elit. Chcemy pokazać, że naprawdę ta muzyka jest dla każdego, tylko może czasami po prostu czegoś nie rozumiemy, coś jest dla nas niejasne, a to wiąże się z pewnymi obawami, że jeśli chodzi o społeczeństwo, że po prostu ja czegoś nie rozumiem, a ktoś rozumie i może trochę przy tym wyjdę gorzej. No tutaj taki tutorial o muzyce poważnej troszeczkę będziemy prowadzić, omawiając pewne tematy, które mamy zaplanowane. Mamy nadzieję, że wszystko się uda, że wszystko będzie zrealizowane, że goście nie odmówią nam naszej charyzmie i że faktycznie też zgodzą się tutaj przychodzić yy, i z nami też dla Państwa tutaj informować o tym świecie muzycznym.
Jesteśmy teoretykami, więc my we dwoje pewnie teoretyzować będziemy najwięcej, chociaż postaramy się naprawdę w taki sposób, żeby chciało się tego słuchać. Natomiast chcielibyśmy też wprowadzić troszeczkę inną formę upowszechniania tej muzyki, ponieważ często oglądając, są oczywiście filmy na YouTube, gdzie ktoś mówi, jak wygląda, nie wiem, pentatonika, jakaś skala, cokolwiek, albo opowiada o danym kompozytorze. My byśmy chcieli takie tematy również poruszać, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że jest duże zapotrzebowanie chociażby od uczniów szkół muzycznych czy też studentów, którzy chcieliby obejrzeć coś typowo naukowego, coś, co pomoże im, załóżmy, przygotować się do wyczekiwanego kolokwium czy też sprawdzianu. I takie treści chcielibyśmy robić także, ty, z tym, że w nieco inny sposób. Także nie będą to tylko stricte suche daty czy też opowieści po prostu, ale ym, bardziej popularno, takie popularno-naukowe, płynne opowiadanie o tym, co po prostu może być w tej muzyce ciekawego, bo to nie tylko są naprawdę suche, suche fakty. Sama otoczka pewnych wydarzeń może być niezwykle ciekawa i my mamy nadzieję właśnie w taki sposób te treści prezentować.
Tak, no będziemy się starali prowadzić dyskusję, no bo no Alicjo, to nie jest dziedzina łatwa naprawdę zrozumieć tą muzykę. My tutaj już studiując trochę na, teo- na tej teorii, trochę bardziej to rozumiemy, ale no mówię, ludzie, którzy na co dzień nie chodzą na te koncerty, czy nie zajmują się taką muzyką, to jest materia naprawdę trudna. Nawet jak idąc na koncerty, czy to z muzyki współczesnej, czy z muzyki dawnej, no jak ktoś się tym nie zajmuje, no to to jest bardzo zrozumiałe, że ktoś wyjdzie i powie, no, no dobrze, posłuchałem jakiejś melodii, jakichś dźwięków, instrumentów, ale co z tego wynika? No ja osobiście nieraz się spotkałem z taką opinią, że no ale no dobrze, ale jakichś słów nie było w tej muzyce, albo nie było jakiegoś tekstu, no i, no i jaki jest sens takiej muzyce? No właśnie trochę też po to to jest, aby trochę się otworzyć z tym, żeby wam wyjaśnić, na, na czym to polega i naprawdę będziemy się starali nie ograniczać do jakiejś jednej materii. Będziemy mówili o muzyce dawnej, o muzyce współczesnej, o romantyzmie, o problemach, z jakimi zmagają się właśnie muzycy, instrumentaliści, kompozytorzy, czy też właśnie teoretycy. Więc mamy nadzieję, że będzie wam się tylko to podobało. A jeśli chcecie wspierać mnie i Alicję w tym, co robimy, To ważną rzeczą dla nas będą komentarze, że będziecie nas informować, czy mówić o tym, co jest dobre, może jaką treść chcecie, zaproponujcie coś, może chcecie o czymś odcinek z jakimś gościem, czy o, jakie, o jakiejś tematyce związanej z muzyką, czy nawet z jakimś problemem, z którym zmierzamy się my, muzycy, czy też teoretycy, to jest dla nas ważne. Możecie to robić na platformie Open Music Review, ale też na YouTubie. I Alicjo, coś jeszcze chyba może do tego powiesz?
Może opowiem szerzej o Open Music Review.
Mhm.
Oczywiście komentarze na różnych portalach spo- społecznościowych Państwo na pewno potrafią zostawiać. Natomiast jeżeli chodzi o stronę Open Music Review, tam jest przestrzeń do tego, by się troszeczkę bardziej rozpisać. Czwartą zakładką od początku jest zakładka forum. Na tym forum możecie Państwo zostawiać dosyć obszerne komentarze, czy to właśnie mówiące, czy Wam się podobał odcinek, czy Wam się nie podobał, czego się spodziewacie w przyszłości lub po prostu co możemy zmienić Państwa zdaniem. Oczywiście każdy komentarz będzie mile widziany, dlatego że oczywiście jesteśmy na początku swojej drogi i wszelkie, naprawdę wszelkie y, komentarze odnośnie naszej też pracy będą przyczynką do tego, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy się tylko i wyłącznie stawali lepszymi rozmówcami, do czego oczywiście też będziemy dążyć. Czy mamy jeszcze coś?
No, no Alicja, no chyba tylko bierzemy się do pracy, zakasamy rękawy i będziemy realizować dla was ten program.
Dokładnie. Ja jeszcze tylko na sam koniec wspomnę o ważnej rzeczy, bez której prawdopodobnie nie moglibyśmy naszych pomysłów wcielić w życie. Otóż ten podcast to zadanie publiczne, współfinansowane ze środków otrzymanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku od Ministra Nauki w ramach konkursu Organizowanie i animowanie działań na rzecz środowiska akademickiego. Dzięki temu możemy nagrywać i mam nadzieję, że będziemy nagrywać jak najdłużej, za co bardzo, bardzo dziękujemy.
To jeszcze ja sobie pozwolę zapowiedzieć troszeczkę następny odcinek, żeby zaciekawić naszych słuchaczy czy widzów. Będziemy mówić o dużych rzeczach w następnym odcinku, naprawdę dużych. To, to, to co się działo tutaj w Bydgoszczy na początku października, naprawdę bardzo duża impreza. Może nawet jeszcze nie będę mówił, jaka tematyka. Po prostu musicie być w następnym oglądać następny odcinek, być tam i zobaczycie sami, ale naprawdę będzie bardzo interesujący i ciekawy.
Tym bardziej, że gościć będziemy nie tylko naszych bydgoskich profesorów, czy też studentów, czy też po prostu osoby z Bydgoszczą związane, ale tu akurat niespodzianka, w takim pierwszym prawdziwym odcinku będziemy mieć gości także spoza Bydgoszczy i w tym drugim też. E, zatem serdecznie zapraszamy i myślę, że na dzisiaj dziękujemy.
Tak jest.
Żegnają się z Państwem Wojtek Urbaniak, a zza kamer Przemysław Czarnecki.
Alicja Atlak oraz Kamil Kęska.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie, cześć.
Open Music Talks. Porozmawiajmy o muzyce.
Otwarcie. Open Music Review. Porozmawiajmy o muzyce. Otwarcie.